20 sekund macie tylko.
Na balkonie!
Plantuj od razu.
Po co ten granat? Plantuj!
Nie ten przycisk.
Uważaj.
Gdzieś koło ciebie chyba było.
Nie stój w smoku. Jesus Christ.
Ale to... Dobra.
Dobra, daj mu grać już.
Ja nie wiem, jak on żyje jeszcze.
Schowaj się.
Nie mam na razie gdzie się schować.
Nie ma w konekcie.
O!
<laughs> Gibon.
Boost.
Jezus, Icon, czemu?
To czemu?
Czemu nie zabiłeś?
Niepotrzebnie tam byłeś wskakiwać.
Nie, bo boję go. Ja bym go zabił, widziałem jego główkę i miałem chwilę czasu, żeby trafić i... Ale on miał dziwną głowę. Jakąś ogoloną taką.
Mój def gdzieś
Komak, nie zabij Waldka.
Def leży.
Powiedz, Waldek, ile dostałeś oprócz strzałów od Maka, bo ja myślę, że 4.
Nie mam pretensji. Mak, możesz tak co rundę, będziemy wygrywać.
Kofin jeszcze jeden był.
Zaraz smoke zejdzie. Jest za smokiem chyba. Brawo.
Rudy, patrz.
CT daleko.
Plantuj. Fuck.
To jest Alex, ty masz 7 HP, co może później?
Właśnie tak.
To nie jest chyba głowa. To były plecy.
Ja biegnie.
1 B, 2 B.
Jeden na A.
Chyba nie da się.
Dobra, Jola. Na pełny. Spierdalać! Gdzie jest?
Nie mogę.
Wizja. Nie.
Brawo, zasejmowałaś.
Zasejmowałam.
Dobra, nic nie mówię. Pod tobą, pod...
Ej, są tu! Ej, czemu ty przestałeś patrzeć? Nie. Nie.
Chyba słyszałem po co.
Ej! Będzie w laboratorium plantował. Albo nie. Chowaj się.
I wy do mnie mówicie, że ja strollowałem rundę?
Paka, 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 paka.
Zszedł.
Nie wiem co.
Gdzie to jest?
Na górze.
Disconnected. User entered your channel.
Widzisz pod boostem?
Pojebani, gdzie oni rzucają wszyscy, co? Zwariowali chyba wszyscy.
Kurwa.
Co oni kurwa tam wyrabiają?
Idzie. Na B poszedł. Nie. Myślałam. Już to konek.
Nie, coś.
Jeszcze raz rush B. Masz na plecy.
Sorry, takiego ładniejsze.
Nie, powinien jeden ktoś domykać. Czekaj,
Możesz zostać ostatni, Icon.
No ja jestem pierwszy, to biegnę.
Wyrzuć pakę. Gaście sobie i wchodźcie.
O jest, to nie zadziałało.
A to cofnij się, cofnij się. Jezus Maria.
To jest Tomek. Może safe? Nie wiem.
Zajebał swojego.
Co?
Ja pierdolę.
Ja pierdzielę.
Czekaj, zamknę kosę.
Nie, łacica, kurwa mać.
Heaven lewo.
Smoke heaven.
Jak to kurwa rzucić?
Nie tak.
Smokowałem heaven.
Still open heaven.
Paka leży na BS, spokojnie, kurwa, no stress.
Bananie jest jeden.
A wy nie macie broni?
Nie.
To na longa idź.
Ja wychylę.
Masz digla.
Dej!
Kurwa, nie mam broni.
Flashuję BS, jak chcecie, poszedł.
BS default. O kurwa.
Nice.
Co to?
Jeszcze. Leży. B czyste.
Paliłem wam górę, ale paki nie mam.
Sorry.
Rzucę z wami. Mak, ty będziesz pikował, to ci zgaszę smoka. Mołotowa, kurwa, co ja gadam.
Mam taki dzień, że wszyscy będą na mnie wkurwieni.
User entered your channel.
Bo cztery osoby czekają na samochody, a mam jeden gotowy.
A to co?
Mam jeden gotowy.
O, ja bym się wkurwiła na tego handlowca.
Ale się gibon rozsypał.
No, koronawirus jest, COVID, no.
Rozsypałeś cały swój sprzęt tutaj.
Kamizelki nie ma. Ale jest cień został.
Pierdolona kurwa jebana pogoda.
To co wy tam macie jakiś
<laughs> To jest Gibon, zobaczcie, Gibon stoi dalej.
No ty, to jest Gibon. Gibon, jak to zrobiłeś, że znalazłeś się pod ziemią?
Wchodzą wam, czy nie?
Czy nie?
Czy nie?
Mam pakę.
Wow.
Mam pakę. Wow! Wow! No słychać. Nie defuję.
He, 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 he.
Niku umrze czy nie umrze?
Nie no.
Wziął ławkę.
Właśnie jestem obok ciebie.
Patrz mi Wento, widzę tu! Jeszcze jeden.
Wow! Mak to teraz zrobił po prostu. Dobra, jestem chujowy, Mak jest zajebisty.
O, dziękuję.
Przyznaję to głośno.
No Neona biorę.
O, taki też nie pierdolono.
Mamy swoje miejsce w szeregu, wiesz, to nie ma takiej.
No to niech będzie Mak.
No proszę!
Przecież ty nie lubisz Maka.
No trudno, ale dobrze gra.
Święto.
Niech was biją, mordują, zabijają. On tam stoi, kurwa, od 58 sekund na tym A.
Jest.
A ci wykurwił. Ale mi też.
No i to drugi.
I stoją te penisy na środku, jak te kołki.
Chciałem cofać, ale Ready tam wyleciał, to
No, chciałeś, na najważniejsze, że chciałeś. To się liczy w tej rundzie.